Serwus, to jest podcast kibicowski Głos Motorowców, tworzony z myślą o kibicach Motoru Lublin i jego przyjaciołach. Projekt powiązany jest z serwisem kibicowskim motor lublin kropka com.
Cześć wszystkim. Trzy mecze pozostały Motorowi Lublin do przerwy w rozgrywkach pierwszej ligi. Trzy mecze, które zamknął rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, rok, który wspominamy sobie, jeszcze trwający rok, wspominamy bardzo dobrze, natomiast żeby było jeszcze lepiej, to liczymy, że tych parę punktów uda się zgarnąć w tych trzech grudniowych meczach. Najbliższy już w niedzielę z Podbeskidziem Bielsko-Biała, z zespołem, który dość nieoczekiwanie zajmuje siedemnaste miejsce w tabeli po tych szesnastu kolejkach. Tylko trzynaście punktów na koncie Górali. No i tym meczem Motor zamknie formalnie rundę jesienną, bo to jest ostatni przeciwnik, z którym jeszcze nie graliśmy w tym sezonie, no i będziemy idealnie na półmetku sezonu i wtedy będzie można zrobić pierwsze podsumowania, chociaż pewnie na te przyjdzie czas dopiero po meczu z Lechią Gdańsk, gdy e, zakończy się już granie w tym roku pierwszoligowe. No ale właśnie, Podbeskidzie Bielsko-Biała, zespół na miejscu siedemnastym, bardzo daleko, za nimi tylko Zagłębie Sosnowiec, trzynaście punktów, ale aż jedenaście z nich Podbeskidzie zdobyło u siebie, czyli tam, gdzie zagra w niedzielę, no i to jest mały minus tego wszystkiego. No ale właśnie, to jest <laughs> największa dysproporcja w lidze, bo aż jedenaście z trzynastu punktów w domu, jedenaście strzelonych goli, czyli najgorszy atak ligi, a zatem mówimy o rywalu, który naprawdę ma duże problemy. Najmniej wygranych w lidze, tylko dwie wygrane razem z Zagłębiem Sosnowiec. Co ciekawe, najwięcej remisów razem z Wisłą Kraków, bo aż siedem. No i też liczby, jakie osiągają najlepsi strzelcy. Trzy gole Bartosza Bidy, dwa Mateusza Ziółkowskiego, pozostali zawodnicy zaledwie po jednym trafieniu, więc no krótko mówiąc widać, że tu jest ekipa z, ze sporymi kłopotami i tych kłopotów nagle nie odmienił nowy szkoleniowiec Dariusz Marzec. Od szesnastego listopada objął Podbeskidzie. To kolejny klub, który wymienił trenera chwilę przed meczem z Motorem Lublin. Tak się złożyło, że taka sytuacja miała miejsce z Wisłą Płock, taka sytuacja miała miejsce z Resovią i teraz Podbeskidzie. W tamtych meczach udało się zgarnąć Motorowi cztery punkty. No a teraz będzie, teraz będzie okazja na kolejne. Dariusz Marzec zastąpił Grzegorza Mokrego, który prowadził który prowadził Podbeskidzie w tym sezonie. No ale Dariusz Marzec zanotował słaby debiut, bo rozpoczął od meczu, wydawałoby się, całkiem niezłego do tego, by zapunktować w Głogowie z Chrobrym, no ale tam skończył się, no można tak powiedzieć, laniem zero do trzech. No i Chrobry zanotował kolejny, yy, Chrobry, Podbeskidzie zanotowało kolejny mecz yy, bez wygranej, kolejny mecz bez gola, bo tych meczów już się w ostatnim czasie nawarstwiło.
E, dokładnie cztery i pół meczu bez, bez strzelonego gola w wykonaniu Podbeskidzia. E, Ostatni raz trafiali do bramki przeciwnika w doliczonym czasie gry pierwszej połowy meczu z Wisłą Kraków, który wygrali dwa do jednego, ale to było dwudziestego siódmego października tego roku, zatem no, ponad miesiąc bez strzelonego gola, no wygląda to bardzo, bardzo słabo. Oczywiście nie mieli łatwych przeciwników po drodze, bo między innymi przecież przyszło im się mierzyć z Pogonią Szczecin w Pucharze Polski. Były także mecze ligowe, w których Podbeskidzie głównie przegrywało, tak? To był mecz wspomniany z Chrobrym, to był mecz z Miedzią Legnica, to był mecz z Arką w Gdyni. No ale mimo wszystko jednak tyle, tyle czasu bez strzelonego gola to jest, jest duży problem i to pokazuje właśnie obecna sytuacja w drużynie. Ma mega odzwierciedlenie w tych wynikach. Wiadomo, że zimą w Podbeskidziu zapewne przejdzie kolejna rewolucja, no ale co ta rewolucja sprawi, to, to się przekonamy dopiero od lutego. Natomiast Podbeskidzie nadal gdzieś tam przed sezonem marzyło o tym, by szybko, szybko, by po wielu latach w końcu wrócić do tej ekstraklasy, natomiast w tym momencie, jeśli są bliżej zmiany ligi, to na taką, w której jest chociażby Sandecja Nowy Sącz, która przecież też miała plany, żeby wracać do ekstraklasy, a tymczasem spadła do drugiej ligi. No i właśnie Podbeskidzie w tym momencie też jest na najlepszej drodze w tym kierunku, natomiast jeszcze długa, długa droga przed nami, bo dopiero za moment półmetek sezonu, więc też nie ma co ich przekreślać, bo równie dobrze na wiosnę mogą być zupełnie innym zespołem. Trener Dariusz Marzec dostanie czas i będzie mógł popracować i być może wiosną zapunktują. Ale póki co mamy nadzieję, że jednak jeśli będą punktować, to dopiero od następnej kolejki, czyli meczu z Wisłą Płock, a w tym momencie lepiej, żeby jeszcze się wstrzymali z punktowaniem. Z Podbeskidziem nie widzieliśmy się bardzo, bardzo długo, a mianowicie od ostatniego sezonu Motoru w pierwszej lidze przed tą długą przerwą, to jest sezon dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć. Motor oczywiście w tym sezonie z hukiem spadł do drugiej ligi, zajmując ostatnie miejsce. Podbeskidzie było na miejscu dwunastym z punktami czterdziestoma czterema, cztery, cztery punkty nad pierwszym spadkowiczem z Wisłą Płock. No a sezon później już Podbeskidzie było w czubie tabeli, awansował do Ekstraklasy, no i to też na wiele lat sprawiło, że Podbeskidzie grywało w, w Ekstraklasie. My wtedy się tułaliśmy po trzeciej lidze, a teraz już Od dłuższego czasu Podbeskidzie w pierwszej lidze, no i w końcu udało się z nimi spotkać. Ostatnie spotkanie to były mecze w, najpierw dwudziestego czwartego października dwa tysiące dziewiątego roku na Alejach Zygmuntowskich. jeden do jednego, Rafał Król dla Motoru i Sylwester Patejuk dla Podbeskidzia. Rewanż pierwszego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku w Bielsku. Wtedy padł bezbramkowy remis. No właśnie, skoro Rafał Król strzelił gola, no to pamięta tamto spotkanie oczywiście z pozostałych zawodników Motoru. Wielu z nich, w zasadzie większość zakończyła karierę, więc nawet nie ma o czym mówić, jeśli chodzi o, o występy. No jeśli chodzi o Podbeskidzie, tutaj nie ma żadnego zawodnika, który pamiętałby tamte spotkania. Kilka znajomych nazwisk, no Sylwester Patejuk między innymi, który grał przecież później w Śląsku Wrocław, Dariusz Kołodziej, który też w Podbeskidziu zagrał wiele, wiele meczów i który w ubiegłym sezonie był przez chwilę trenerem <clears throat> po tym, gdy pomiędzy Mirosławem Smyłą a Dariuszem Żurawiem był Piotr Malinowski, zawodnik, który też mimo prawie czterdziestki na karku w tym momencie reprezentuje barwy rezerw Rakowa Częstochowa w trzeciej lidze. Był także świętej pamięci Piotr Rocki, którego mogliśmy kojarzyć z występów chociażby w Groclinie Grodzisk Wielkopolski. No i też co ciekawe, kilka lat temu jego syn Kevin Rocki miał okazję mierzyć się z Motorem w półfinale C L J U siedemnaście. Wtedy, co ciekawe, Motor walczył właśnie o, o medale, walczył o Mistrzostwo Polski. Ekipa z ekipą Ruchu Chorzów. Ruch okazał się mocniejszy, no i też w przyszłości kilku tych zawodników zagrało na ciekawym poziomie, chociażby Mateusz Bogusz czy Bartłomiej Wdowik. Kevin Rocki raczej kariery nie zrobił, natomiast jeszcze, jeszcze zobaczymy, co przed nim. Grał chociażby taki zawodnik, bramkarz w barwach Podbeskidzia, to mówię o drugim meczu, Richard Zajac, Słowak, który też trochę tych meczów w Bielsku pobronił, często brany na celownik, bo w tych zwłaszcza pierwszych sezonach Podbeskidzia zdarzały mu się no dość komiczne wpadki, jeśli chodzi o, o jego interwencję. Natomiast warto też wiedzieć, że jego synowie też reprezentują barwy Podbeskidzia, to są młode chłopaki. Adam Zajac gra między innymi w rezerwach, Sebastian Zajac to jeszcze młodszy zawodnik, no bo Adam Zajac to rocznik dwa tysiące piąty, no i to jest prawy obrońca, a z kolei Sebastian Zajac kilka lat młodszy i to też jest jego syn, który obaj zresztą znajdowali się i znajdują w kadrach młodzieżowych reprezentacji Słowacji. No ale to tyle lat już minęło od tych spotkań z Podbeskidziem, więc warto sobie przypomnieć będzie, jak to się będziemy mierzyć z zespołem, który także grał wówczas w dwa tysiące dziesiątym roku na totalnie innym stadionie, zatem ta sceneria, która była wtedy na Alejach Zygmuntowskich i na poprzednim obiekcie Podbeskidzia, teraz będzie zupełnie inna, zarówno w tej kolejce siedemnastej, jak i za kilka miesięcy w ostatniej kolejce ligowej. No ale ten mecz w Bielsku teraz zwłaszcza będzie czymś szczególnym dla naszego jednego z najlepszych piłkarzy w tym sezonie, czyli Piotra Ceglarza. Piotr Ceglarz, miejsce urodzenia Bielsko-Biała, pierwszy klub według serwisu dziewięćdziesiąt minut Podbeskidzie Bielsko-Biała, w którym, co ciekawe, nie zagrał w seniorach, zatem yy, też być może to jeszcze nastąpi, gdy będzie kończył karierę, choć do tego końca jeszcze myślę, że kilka lat pozostało, trzydzieści jeden lat na karku, a Piotr Ceglarz wydaje się, że chyba przeżywa najlepszy okres w swojej piłkarskiej karierze. Do tej pory, z tego co przejrzałem, osiem goli w barwach Stali Rzeszów to był jego najlepszy wynik strzelecki, natomiast to było na poziomie trzeciej ligi, więc też trzeba to zestawić w odpowiedni sposób. Natomiast w tym sezonie już sześć trafień na koncie Ceglarza, który pod nieobecność przy kontuzjach Rafała Króla pełni funkcję kapitana, no i też forma strzelecka imponująca. Piotr Ceglarz sześć goli, w samym listopadzie trzy gole i jedna asysta. Miał udział przy czterech z pięciu, bezpośredni udział przy czterech z pięciu goli Motoru w listopadzie, zresztą nominowany do tytułu piłkarza listopada. Niestety to mu się nie udało wygrać, natomiast zgarnął tytuł piłkarza kolejki numer szesnaście za mecz sprzed tygodnia z Resovią, gdy Motor wygrał trzy do dwóch, a Piotr Ceglarz dwukrotnie strzelił gola Michałowi Gliwie. No i to też właśnie pokazuje, w jak wysokiej formie jest Piotr Ceglarz. Co ciekawe, Piotr Ceglarz wszystkie sześć goli w tym sezonie strzelił na arenie Lublin. Zatem jeśli e, moglibyśmy o coś prosić tutaj e, drugiego z kapitanów, to o to, żeby jeszcze dorzucać trafienia na wyjazdach i, i będzie idealnie, no ale tutaj nap- naprawdę forma jest w tym momencie wysoka, więc niewykluczone, że lada moment Ceglarz dorzuci coś także poza areną Lublin, ale poza areną Lublin Motor no już nie jest tak skuteczny jak u siebie, bo te mecze wyjazdowe Motoru no raczej nie należą do tych, które się ogląda z przyjemnością ze względu na liczbę goli, bo do tej pory tylko dziesięć goli obejrzeliśmy w siedmiu meczach z udziałem Motoru poza domem.
Czterokrotnie te mecze kończyły się zwycięstwami jeden do zera, trzy razy na korzyść Motoru. Tak było w Gdańsku, tak było w Warszawie, tak było w Głogowie, ale raz niestety w Pruszkowie już to jeden zero było na korzyść rywala Motoru. No i też yy, przypomnijmy, były trzy razy po dwa do zera, raz w Niecieczy dla Motoru i dwukrotnie w Gdyni i w Tychach dla przeciwników. No ale nadal ten bilans na wyjazdach jest pozytywny, cztery wygrane, trzy porażki, jak na razie bez żadnego remisu motorowcy poza domem. Teraz z kolei spotykają się z zespołem, który najczęściej remisuje w lidze. Siedem remisów, przypomnijmy, Podbeskidzia, więc być może i tutaj dojdzie do przełamania pewnych serii ze strony Motoru. Warto jeszcze wspomnieć a propos poprzedniego meczu z Resovią, który znowu przyniósł nam sporo emocji, trzy do dwóch. To już zresztą było trzecie takie zwycięstwo w tym sezonie, po tym jak w takim samym stosunku Motor pokonał Stal Rzeszów i Zagłębie Sosnowiec, że w tym meczu po raz pierwszy o, zagrał w lidze Konrad Magnuszewski, dla którego był to drugi oficjalny mecz w barwach Motoru. Wcześniej dostał kilkadziesiąt minut w pucharowym spotkaniu z Lechem dwa Poznań. Teraz miał po raz pierwszy okazję wyjść od pierwszej minuty. Nie było Arkadiusza Najemskiego, który pauzował za kartki. Nie było Przemysława Szarka, który był na trybunach. No i też Konrad Magnuszewski mógł zagrać od pierwszej minuty. No i zanim pierwsze dziewięćdziesiąt minut szybko złapał dość żółtą kartkę na samym początku tego meczu, o czym zresztą wspominał w kulisach, że później musiał się pilnować, no ale koniec końców myślę, że pozytywnie zapamięta swój debiut, bo przecież to był zwycięski debiut. W tamtym meczu żółtą kartkę także otrzymał Matias Kalet i on będzie musiał uważać, bo to już dla niego trzecia żółta kartka. W tym meczu nie zobaczyliśmy między innymi <clears throat> Filipa Wójcika. Jego miejsce na prawej obronie zajął Jakub Lis, którego później zmienił Jakub Staszak. I tu też ciekawostka taką, którą, na którą tu już było zwrócone uwagę zaraz po meczu, i jaki wiek obrony Motoru w tamtym spotkaniu. Przecież Jakub Lis to rocznik dwa tysiące dwa, Krystian Palacz rocznik dwa tysiące trzy, Konrad Magnuszewski rocznik dwa tysiące pięć i tylko Sebastian Rudol troszkę starszy z tej grupy, bo rocznik dziewięćdziesiąty piąty, a przecież z ławki wchodzili, jak wspomniałem, Jakub Staszak rocznik także dwa tysiące dwa i Filip Luberecki rocznik dwa tysiące pięć, a zatem te liczby robią, e, robią wrażenie, że tu pokazuje, że trener Feio no nie patrzy na, na to, kto w którym roku się urodził e, i kto od e, jakiego czasu jest e, tutaj dorosły, tutaj zwłaszcza pije do Konrada Magnuszewskiego, który przecież mm, Kilka miesięcy temu obchodził swoje osiemnaste urodziny i wchodził właśnie do grona dorosłych. No ale najważniejsze to jest kto w jakiej formie i tutaj ta forma pozwoliła Motorowi zanotować kolejne zwycięstwo. No i mamy nadzieję, że też kolejne zwycięstwo będzie już w najbliższy weekend, bo przecież przed nami teraz dwa mecze czysto teoretycznie z najłatwiejsze w tym momencie, jakie mogą być, czyli z siedemnastym Podbeskidziem, a już za tydzień z osiemnastym Zagłębiem Sosnowiec. Oczywiście to nie będą łatwe mecze, bo te ekipy mają sytuację bardzo nieprzyjemną i chciałyby jeszcze przed przerwą zimową sobie poprawić swój dorobek punktowy i miejsce w tabeli, więc raczej nie ma co liczyć, że, że się położą i oddadzą punkty Motorowi, tylko na, można się nastawić na podwójne gryzienie trawy przez, przez te ekipy. No i jak widzimy w tej lidze raczej nie ma łatwych meczów, tylko wszystko trzeba sobie wydrzeć i wyrwać, tak jak to chociażby było przed tygodniem z Resovią, gdy wygraliśmy trzy do dwóch. Takie trzy do dwóch chętnie weźmiemy w Bielsku, ale jeśli to będzie kolejne jeden do zera, to też nikt nie będzie miał pretensji. Czekamy na niedzielny mecz i do usłyszenia.